Rozdział dziesiąty. Julia. Jechały w milczeniu wąską jak nitka szosą między błękitnymi wodami. No i co było dalej? Nie wytrzymuje Marta. Wiesz, właściwie cały czas bałam się zapytać, ale wydawało mi się, że twoja mama też nie żyje. No wiesz, te dzienniki jakby zostawione w spadku, twoja wędrówka w przeszłość, ale nagle uświadomiłam sobie, że ty jesteś za pogodna jak na taką podwójną szekspirowską tragedię. Czekałam, kiedy zapytasz. Mama rzecz jasna opłakała ojca, przecież jakoś tam go kochała. Mnie było łatwiej, bo ja odczuwałam ulgę. Zawsze zakładałam, że on nas od siebie uwolni. Poza tym ona miała poczucie winy, że po raz tysięczny za nim nie poszła, że go nie zatrzymała, nie szukała i tak dalej. Na pogrzebie pojawił się Marcin, ale chyba wtedy z nim nie rozmawiała. A potem on z nią po prostu był. Załatwiał wszystkie trudne sprawy, woził ją samochodem, kiedy sama nie miała siły prowadzić. Był pod ręką jak przyjaciel. Kilka miesięcy temu zaproponowano mu roczny kontrakt w Kanadzie. I wtedy on poprosił moją mamę, jedź ze mną. Nie musisz podejmować żadnych kategorycznych decyzji. Wiem, że to cię zawsze drogo kosztuje. Podejmij na razie tę jedną i pojedź ze mną. Zawsze będziesz mogła wrócić. Dziewięć godzin lotu i jesteś z powrotem. Wiesz, moja mama cierpi na syndrom ostrego niezdecydowania. I zdecydowała się? Oczywiście, że zapierała się kopytami, argumenty miała nie do odparcia, że ja, że dziadkowie, że Teresa, akurat, wtrąca Zośka. Zadzwoniła do mojej i mówi, Tereska, w książkach piszą, że każdy facet myśli o dupie, a nie o uczuciach. Znowu mi czegoś nie powiedziałaś. Obie z mamą Zosi powiedziałyśmy, że jesteśmy już duże i damy sobie radę bez niej. I że ten jej Matko Tereso kalkucizm jest nie do wytrzymania. Marcin jeszcze w ramach bonusa zapowiedział, że specjalnie dla niej będzie sprowadzał biały ser. Wyjechali cztery miesiące temu. Przed wyjazdem mama oznajmiła. Otwórz kanapę w salonie. Pod starą pierzyną po babci, nieużywaną nigdy w życiu, znajdziesz moje dzienniki. Przeczytaj je, jeśli chcesz. Chciałam. Zaczęłam nawet czytać sama, ale jakoś nie dawałam rady. Najpierw pomyślałam tylko o Zosi. Potem wpadłam na pomysł, żeby sprawdzić, czy Maria ma dzieci. Wszystko zaczęło się układać jak puzzle. A im? Im też się układają puzzle? Spyta Zośka. Chyba tak, bo mama jakoś nie wraca i pisze entuzjastyczne maile zamiast dalszego ciągu dziennika. Stwierdziła, że dzienniki to ona pisze głównie na cierpieniu, a dla szczęśliwych jest internet.
Ostatnio na przykład bardzo przeżywała fakt, że już wie, jak śmierdzi skunks. Nieporównywalnie z niczym i z nikim. Skunks śmierdzi jak skunks. Wiesz, twoja mama jest bardzo silna, mówi Marta, wbrew temu, co zawsze o sobie myślała. Zamilkły, każda zamknęła się w swoich myślach. Odwiozą Martę do Gdańska, prosto na lotnisko. Zosia jedzie do Warszawy, do matki. Chcę do was wrócić, mówi Marta na pożegnanie i wszystkie trzy nagle rzucają się sobie na szyję. Jest jeszcze coś, czego nie wiecie, dodaje już po pożegnaniu. Nie mówiłam wam tego, ale wiecie, jak się nazywam w pełnym brzmieniu? Marta Magdalena Teresa. Trojga imion. Tak mnie nazwała. Mimo wszystko. Dlatego chciałam się z wami zobaczyć. Droga do domu jest zawsze krótsza niż w odwrotną stronę, zauważyłaś? Odzywa się wreszcie Julia. Mhm, od- odpowiada zachęcająco Zośka. No i się nie dowiedziałam, rzuca nie na temat, ale Julka i tak, i tak wie, o co chodzi. Moja mama jest bardzo dyskretna. Jak miała nie powiedzieć, to i nie napisała. Dlatego ci zostawiła te zeszyty, bo jest w nich dokładnie to, co ci chciała przekazać. Nadal go nienawidzisz? Zośka znowu mówi nie na temat. Trochę mi go żal. I tak sobie myślę, że to głównie z jego powodu zostawiła mi te dzienniki. Żebym go trochę polubiła. Żebym przestała mieć drzazgę w duszy. Tak, trochę mi go żal. Trochę? To musiał być bardzo cierpiący człowiek. Mama nawet tak napisała w nekrologu. Może już teraz nie cierpisz. Ona jednak jest pisarką. Ale to on był wybitnym pisarzem, a jego książki są już wśród szkolnych lektur. Jesteś z niego trochę dumna? Pyta przekornie Zośka. Trochę, odpowiada tak samo Julia i zamyśla się na następne pięćdziesiąt kilometrów. Trzymaj się, wspiera Julia Zośkę na pożegnanie i pamiętaj, to tylko facet. Odwozi Zosię i jedzie do siebie. Stara kamienica po ciotce, odkąd została zabytkiem, wygląda naprawdę nieźle, tylko ta żaluzja. Julia wjeżdża w uliczkę i parkuje tyłem. Zawsze najbardziej lubiła jeździć do tyłu. To wywołuje w niej jakieś dziwne, podniecające uczucie. I w tej samej chwili w lusterku widzi znajomą sylwetkę. Michał siedzi na krawężniku, tuż obok kół jej samochodu. Dobrze, że nie przejechała mu po palcach. Skąd wiedziałeś, że teraz przyjadę? Pyta Julia zamiast powitania.
Nie wiedziałam. Siedzę tu trzeci dzień. Kiedyś przecież musiałaś wrócić, bo by ci padły te wszystkie kwiatki, mówi Michał, jakby nigdy nic. Mogłam dać klucz sąsiadce albo Zosi, podtrzymuje konwersację Julia. Powiedz mi coś ciepłego, prosi nagle Michał. Piec gazowy. To pierwsze, co przychodzi Julce do głowy. Dobre i to, cieszy się wyraźnie Michał i przesuwa dłonią po jej policzku. Tak zwyczajnie, jakby nie było między nimi tamtej awantury. Jest w tym geście taka czułość, że Julii odbiera dech. Nie chcę być sam, dodaje Michał po chwili. Stoją tak naprzeciwko siebie na jezdni, aż ktoś trąbi niecierpliwie. Albo nie, to zabrzmiało za bardzo egoistycznie. Chcę być tylko z tobą. Kocham cię, Julka. Wyjdź za mnie natychmiast, a ja dla ciebie zostanę szachowym mistrzem świata. A już myślałam, że, że jestem dorosłym dzieckiem alkoholika i będę miała spieprzone wszystkie związki. Podręcznik, strona sto dwadzieścia pięć. Mruczy Julka i przytula się do Michała, wsadzając nos w zagłębienie jego obojczyka. Pachnie. Jeszcze jak pachnie. Trzymając się za ręce, idą oboje na piętro. Julka rzuca torbę w przedpokoju i biegnie do salonu. Pomóż mi, Michał, prosi, szarpiąc za wysoki regał z książkami. Zawsze będę ci pomagał. Znajduje się Michał. Ale czy musimy zaczynać nowe życie od przemeblowania? Poczekaj, zaraz ci wszystko opowiem, ale teraz ciągnij. Musimy go odsunąć na tyle, żebym mogła wsunąć tam rękę. Regał z dużym trudem odjeżdża od brudnej ściany. Jest, woła radośnie Julka, wyciągając zwinięty plik pożółkłych gazetek. Przez tyle lat ich nie wyjęli.